Trwa badanie przyczyn pożaru w części instalacji termicznego przekształcania odpadów, do którego doszło dziewiętnastego lutego. Jest ona obecnie wyłączona.
W wyniku tego pożaru uległ uszkodzeniu jeden z elementów instalacji, zbiornik silos do gromadzenia produktu po spaleniu paliwa odpadowego. Skutkiem tego wydawałoby się na pierwszy rzut oka dość groźnego zdarzenia. Nie ma dużych zniszczeń, zniszczony jest rzeczywiście częściowo ten zbiornik oraz pewne instalacje, które temu zbiornikowi towarzyszą, natomiast ani budynek, ani jego konstrukcja, ani szczególnie instalacje technologiczne spalarni nie są naruszone, nie są uszkodzone. Powołany został specjalny zespół ekspercki, który ma na celu wykrycie właśnie tego źródła, przyczyny pożaru miejscowego. To oczywiście jest podyktowane koniecznością uniknięcia takiego zdarzenia w przyszłości.
Obecnie prowadzone prace zmierzają do jak najszybszego uruchomienia instalacji, która była w próbnym rozruchu. Swoje działania prowadzi również Powiatowy Inspektorat Nadzoru Budowlanego i Wojewódzki Inspektorat Ochrony Środowiska. Powstałe zanieczyszczenia po pożarze, jak i po akcji gaśniczej usuwane są przez specjalistyczną firmę. Ponadto ubezpieczyciel szacuje wartość szkody w trakcie budowy, która, jak poinformował prezes Konrad Nowak, jest znacznie niższa niż podawały media. Liczy na to, że jej koszty będą rozliczone w ramach ubezpieczenia.
W związku z powyższym nie spodziewamy się, żeby miało jakikolwiek wpływ na ceny ciepła i ceny zagospodarowania odpadów.
Możemy także spać spokojnie, bo nie ma zakłóconych dostaw ciepła, bowiem na terenie instalacji termicznego przekształcania odpadów pracuje kotłownia szczytowo-rezerwowa, która dostarcza ciepło do miasta.